No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy na koncie Frinu Mid jako Zedzik. Tylko wam pokażę coś, że <laughs> no znowu jakieś challengerki, tutaj jest rank 3, tutaj jest rank 2, Sobek Shogo, holy shit, ty, to będzie trochę ciężka gra chyba, jak tutaj są <clears throat> tacy zawodnicy. No gram Zedem, bo niestety kata zbanowana i trochę Biblię Thump, ale sobie pogram na Ahri i wam pokażę, że runy takie normalne pod Electrocuta, myślę. I dobra, no z Ahri to zobaczymy. To jest też taki, myślę, skillowy matchup. Albo ona dodge'uje moje Q, albo ja jej i tak w sumie się wymieniamy. <clears throat> Myślę, że kurde, outskalują nas, tak mi się wydaje. Kurde, Bard, ty, jak ja nie lubię na niego grać, to to jest masakra, nie? Dobra, pierwsze Q nie trafione. I okej, niech to się pusznie do mnie i wszystko będzie na chillku. Takie standardowe gierki z dzikiem. Nice, jedno Q, 1-0, ziomek. Okej, no i co? Last hituję sobie. Ona coś się boi podchodzić. Więc ja mogę za darmo se atakować. Nunu jest już na bocie. Q wtedy, kiedy last hituje. Ok, no i pięknie, first bloodzik. Ewelinka w dżungli w enemy, więc ganków nie będzie za bardzo. Tak przynajmniej mi się wydaje, że Ewelinką to się full clearuje i jak nie ma żadnej kampy w dżungli, no to ewentualnie wtedy można coś tam przygankować. Wezmę sobie E, bo będę się skupiał raczej na farmie. No właśnie, po to <laughs> wziąłem E, <laughs> żeby się bardziej skupiać na farmie. Okej, Ahri się boi tego Nunu chyba. Więc kurde, trzeba będzie jakoś grać z tym. Minionek, oj, unlucky. Okej, ona ma trzy poteczki. No trudno mi będzie ją zabić na pewno.
An ally has been slain.
No to pieli, bo on w ogóle z łezką zaczął, ty. Co się stało? Co się stało, że Zon z łezką dał radę ją zabić? Akali. Okej, elektrokiucik. Spoko. Ten gościu też gra Ahri dosyć dużo. Tam ma ponad 100 gierek, 65 chyba procent win ratio. No, gram na jakiegoś spoko ziomka, ale okej, last hity. Nunu, patrzę na minimapie. Okej, no z farmą to jest wszystko gituwa. Szkoda, że swoje katy nie mogę tutaj pokazać. Czwarty level też chcę i też lecę.
No, kurde, ja coś... A, Ignite jeszcze dałem. Coś źle zrobiłem, kurde. Jeszcze Bard tutaj schodzi, coś, kurde, źle się wydarzyło. A, szkoda. Ahri dobrze zagrała flash i ten. Flash, charm pod turret. Dobra, trudno. Trzeba będzie grać dookoła bota. Chociaż Ezio i Lulu to takie słabe połączenia. Ta nic nie ma. Ja Ignite użyłem trochę beznadziejnie. No mogło być lepiej, byczki, nie?
More than that, we are life transcendent.
Ale spoko. Okej, za kanona. Będę musiał to szybko pusznąć. Tam się niezłe akcje dzieją. Pięknie, dobra, botlane win condition. Jak Ezio już ma 3-0. Czy ja to pusznę tak szybko? Aha, jeszcze Ahri tam zeszła. No to nieźle, że jej przerwałem recall. Ona nie ma nic. Nice. Pięknie. Ten Ezio już 4-0. Holy moly. Jeszcze na topie, ty. Ja chyba będę jakimś pilującym Zedem w tej gierce. <laughs> Tak mi się wydaje. Ezio jeszcze przyszedł pomóc. Spuszować, fajnie. Dobra, pięknie. Szybko do bazy, bo i tak nie mam co robić. Okej. Ezio musi to wykierować. Czasami są właśnie takie gierki, że carry przechodzi na jakiegoś innego ziomeczka. Ta Ahri 2-1. 2-1, ale nie no. Ja jestem trochę do tyłu. Ja mam Dirka, no też ma całego Lost Chaptera, no to kurde, o czym my mówimy. <clears throat> Jestem ciekawy, jak sobie Akali poradzi, bo widziałem, że nie gra w ogóle Akali, więc dziwny pick. Ale niech będzie, chyba chciał coś AP wziąć po prostu. Dobra, nic nie zrobię tam. Więc szósty level zaraz se wbiję. Może na tą Ahri bym skoczył w sumie. No, bo ja będę miał... Ja mam przewagę expa. Czy mam przewagę expa? Bo kurde... Możemy być porówno. No, pięknie. No, nice. Sry. Za co, byku? It's okay. It's naprawdę okej. Po Drake'a będę ubezpieczał, chociaż Ewelinka... O, ku? Idę tam, w razie czego. No trzeba grać dookoła bota, nie? Więc trzeba ich pomęczyć tutaj.
Galaxy.
Nice. Ahri schodzi. Pięknie, złapali go. Nice.
Has been slain.
O kurwa. Ale to teraz jest big. To, że Kajsa zabiła.
An ally has been slain.
Oh my god. To jest za big.
An enemy has been slain.
Ona ma ulta. Ona ma ulta. Da mi autoatak i chuj. O. <laughs> Przybejtowany. <laughs> Okej, jest spoko. Czas się cofnąć? Kurde, nie wiem, czy Eclipse'a, czy Prowlera, tak szczerze, na nich, ale chyba Eclipse'a, żeby być taki bardziej taki tenki tenki, nie? Bo ja i tak nie, chociaż mam 2-1. Mogę być nawet jakoś znaczący. O nie, czemu? Co jest? Nie, no o co chodzi? Holy shit. No to to mnie teraz zaskoczyłeś, byku, nie? Wezmę chyba Eclipse'a. Po prostu. Po prostu Eclipse'a i zobaczymy, jak to będzie. Weź turret, bo Nocturne botlane. Okej.
An enemy has been slain.
Kajsa na topie. Ona nie ma ulta. Nor.
Killing spree.
Nice. Chyba za wcześnie ulta ten użyłem. Za szybko ulta użyłem i przez to. Oh my god, kanon. Dobra, nieważne. Mogłem za szybko ulta użyć i przez to Akali flashnęła chyba. Trochę jej flasha straciłem. Ja naprawdę nie wiem, dobra, biorę ten.
There is only triumph.
<laughs> Biorę sobie Prowlera, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Bo ja lubię Prowlera, naprawdę jest super. Jak są papierki, to nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chyba słyszałem, że na tanki się właśnie bierze Eclipse'a, Prowlera na takie papierki, no to sobie wezmę. Tutaj może się uda, żeby plate'a nie wzięła. Też trzeba na to zwracać uwagę. Last hity. Ona mogłaby teraz podejść, ale i wziąć tego plate'a. Chyba się nie dało. 36 HP. Chyba się nie dało. Żeby ten plating był stracony. Kajsa na topie w ogóle, ty. O fuck.
An enemy has been slain.
No właśnie, o tym bardziej mówię. Że jest dosyć denerwujący. 9x Nocturne Bard.
<clears throat> Trzeba zwracać uwagę, gdzie jest support, bo roamujące supporty teraz są dobre. Ta Ahri ma 4 kile jakimś cudem. Nie zdążyłem erki. My bad. <clears throat> My bad. Nie zdążyłem erki.
Ally has been slain.
Chyba nawet nie mogłem. Nie, szkoda. Mogłem, w sumie widziałem tutaj Ewelinkę, mogłem się zdaszować do tyłu, ale jakoś się i tak przestraszyłem. Kurde, szkoda. Trochę unlucky, ale nie wiem, co ten Nocturne w ogóle robi, ty. Ja go w ogóle nie widzę na mapie. A i o, dobra. No to wykrakane. Nocturne na bocie. Ale oni orają.
Enemy has been slain.
Jest oro, piękne. Dobra, nice. Super, będzie gierka.
Double kill.
750 LP ponad, to mi się podoba. Jeszcze tutaj Ahri. Wezmę sobie plate'a swojego pierwszego na midzie. Może coś tam zejdę. Chociaż, no, tak pięknie.
Killing spree.
Dobra, super ty. Naprawdę dobry Ezio mi się trafił.
An ally has been slain.
Jakieś tam kile lecą, ale spoko. Ja zostaję na midzie. Wezmę sobie... Nocturne się tepnął na bota. Co się dzieje? Co on totalnie odpuścił? Top lane? Dobra, idę do bota. Dużo golda dostałem naprawdę. Oh my god. Oh my god.
Enemy has been slain. Rampage.
Nic już tam nie zrobię. Ahri idzie. So, jest wave? Nie ma wave'a.
Ally has been slain.
Muszę flashnąć. Po prostu flashnę. No właśnie. Dobrze, że flashnąłem.
Shut down. An enemy has been slain.
Nice. Ale oni są na low. Kurde, unlucky. Dobra, trudno.
Ja pierdzielę, ej, ten Nocturne siedzi na tym bocie ciągle.
You have been slain.
A, nie spodziewałem się go totalnie. Nie spodziewałem się go, bo myślałem, że będzie na topie. Ale on chyba odpuścił już tego topa. Nie wiem, jakiś open top poszło? <laughs> Jak zobaczę. I gdzieś Nocturne, nie wiem, ty. Jakiś <laughs> open top. Bo już praktycznie Akali. Jakby Akali bierze pierwszy turret. 4 plate'y już w 13. Coś jest ewidentnie nie tak. Serpent's Fang? Nie ma na kogo. Chyba Kajsa ma shielda, ale chyba wezmę. Wezmę, bo Serpent's Fang sam sobie ma staty dobre i shield ten Kajsy może być jakiś denerwujący. Myślę, że to jest dobra decyzja. Może być spoko.
Turret plating will fall soon.
Kajsa kampiona.
Rampage. Double kill.
Pięknie. Szkoda, że nie dostaję żadnych killi, <laughs> ale to już chuj. I tak pięknie gierka wychodzi. Drake'a możemy wziąć, co? Tak wygląda jak za darmocha. Ahri, siema, siemanko. Ja nie lubię tej walki. Drake'a po prostu, co?
An ally has been slain.
No. Ja nie jestem fanem tej walki. Ezio ma niezły tips.
Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Nice.
You have slain an enemy.
Jak dostaję double buffa, to jeszcze jednak jestem fanem. Okej, to recall szybki. Ewelinka chyba nie podejdzie tutaj, mam nadzieję. Ja chyba na bocie zostanę. <clears throat> Heralda można wziąć. Ja zostanę na bocie. 1 na 1. Myślę, że mogę każdego. Z Nocturne może być duży problem. Ale tak to myślę, że każdego mogę 1 na 1. Ezio nie składa tego, Divine'a w ogóle. Tak Essence Reaver, co on pójdzie Essence Reaver Duskblade, tak jak wcześniej się chodziło, bo teraz ten Divine to naprawdę potężny item. 7-4 Ahri, z nią może być problem. No z Ahri to będzie skillowe 1v1. Znaczy takie skillowe, ale myślę, że i tak po mojej stronie.
An enemy has been slain.
Nie wierzę, że dostałem Feara. Nie, to, że dostałem tego Feara, to ja się z tym nie <laughs> zgadzam trochę, ale unlucky. O. No, Nocturne jest denerwujący, ty. Ale lepsze to, żeby mnie ultował niż tego Ezio. Okej. Nice damage, byku. Jeszcze większy będzie z tym, z całą łezką.
Your team has destroyed a turret.
Herald? Okej. Dobra, fajny mi się teamek trafił. A ten top lane? Ty, co się dzieje? Nie wiem, masakra. <laughs> Dawno, znaczy dawno, chyba nigdy. Nie no, może kiedyś, ale... O, ten Fear. Ulti po prostu do tyłu. Co jest?
Down.
Chyba ulti wystarczyło, nie? I Eluwina. No jejku, teraz walki beze mnie. Nie, tam. Ja nawet tam nie zdążę dobiec.
Enemy killing spree.
Kurde, bez sensu. Ale troły. Ale troły.
Enemy double kill.
Masakra. To może być przyczyna, ta walka, dlaczego możemy przegrać gierkę, tak szczerze. Dobra, Surface będzie calutki.
Your team has destroyed a turret.
Ja bez many. Dobra, szybki recall. Ja pierdzielę. Albo zostanę. Co się może stać?
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Kali sobie solo radzi. Pięknie.
Double kill.
Najsik, super. Teraz z Heraldem jakoś by się przydało zagrać. Wezmę sobie tak, tak, Serylda. <clears throat> Myślę, że będzie spoko. W sumie nie mają w ogóle armora, to jeszcze poczekam z Seryldą. Edge of Night też będzie dobry. Na Ewelinkę, na Nocturna. Zaraz jeszcze Drake. Drake'i będą szybko. Która jest minuta? 20... 24 minuta chyba nawet możemy sola mieć. Ja pierdzielę, <laughs> jak się wykręcił, ty! Robert! Brońmy Esia. No.
You have slain an enemy.
Nice.
Shut down. Killing spree.
Kill.
No, Serpent Song właśnie, na nią. Dobrze. Turret? Dobra, kozak.
Has destroyed.
Chodźmy Drake'a chyba, co? Chociaż no, Turret też za darmo. Okej, ja pójdę wziąć Drake'a z Akali, bo Akali to akurat słabiutko bierze tego Drake'a. Oj. <laughs> Nie denerwuj się, ziomuś.
Destroyed a turret.
Ten maestrię pokazuje, ja mam? Lol, ja mam piątą? Ja na Frinu Mid gram. Na Assassinie to mam na pewno. Ale że na Frinu Mid to maestrię to ciekawe. Dobra, dżunglę oczywiście trzeba zabrać. No i co? 24, 25 minuta. Będzie Mountain Soul i powinno być na chillku. Ta Ahri ma Zonia. Ahri ma Zonię, muszę o tym pamiętać. Najlepiej jakbym ja topa, a Akali bez TPK. Trochę unlucky. Ale i tak chciałem iść topa. Akali jest nieźle nafidowana, Ezio też. Akali i Ezio powinni to wykierować. Ten Herald taki z dupy, ale niestety czasu nie było.
Ally has been slain.
No dobra. Ale oni się grupują. Nocturna nie ma na mapie nigdzie. No właśnie go widzę. Kanony się nie farmi na tym kanale. Można było go łatwo zabić chyba.
Touch me.
Okej. Chillera, pójdę sobie na bota. Ty, co jest? Jednak nie pójdę na bota, jak to takie akcje. Kajsa na bocie w sumie. Tepek od Nocturna. No.
You have slain an enemy.
Najsik. Kurde, pięknie ten Nunu wykręca.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Pięknie ten Nunu wykręca, naprawdę. Ale mógł być teraz na baronie w sumie.
Chyba go wezmą na chillku, co? Czy ja mam muzykę wyłączoną? Nie, taka cichutka. Fuck! <laughs> Właśnie tego się obawiałem, nie? Od tej Kajsy. Ale dobra, żyję. Żyję, żyję. <laughs> Dobra, było trochę przypału. Nie chcę się jeszcze cofnąć, ale muszę, kurde. Widzisz, widzę, ile mi golda brakuje? 50. Kurde, unlucky. To całe Edge of Night. W sumie tego, czy Black Cleavera złożyć? Złożę, ty, dla Ezia. Między innymi ten Black Cleaver może być ok. Dobra, cofnę się jeszcze raz. Tak trochę no okrężną drogą składam te itemy, ale myślę, że i tak jest ok. No Black Cleaver, później chyba ta Serylda poleci. To będzie mój full build. No ta Zonia to też przeszkadza, Nocturne też jakiś armor składa. Okej, to jak oni same armor składają, to myślę, że Akali też się będzie mogła w stanie popisać. 14 level, pięknie. Jest ten damage od Ezia. Podoba mi się. Ewelinka jest... no nie powinna zone-shotować tutaj w naszym teamie nikogo. Ja nie gram Ewelinką, to nie wiem, jaki ona ma damage. I wszyscy na topie teraz. O co chodzi? <laughs> Pięciu tam jest. Legitnie pięciu.
Has destroyed a turret.
Ty, no ja lecę ten. Mi dobra. Nocturne ma ulti. Jeszcze ona przeżyła! A, dobra. I tak bardzo dużo czasu kupiła. Nie wiem, co przeciwnicy teraz odwalili.
Destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Pięknie. Dwa inhibitory. I zaraz jeszcze będzie Drake.
Destroyed an inhibitor. Killing spree.
Co jest?
Killing spree. An enemy has been slain.
Dobra, ty. Będzie koniec gierki.
Rampage. Double kill.
Nice. Koniec gry. Kto żyje? Bardziej. Okej.
Koniec gry. Dobra, nice, byki! 760 LP leci. Nawet więcej. Zobaczymy. Gierka o 750 LP. Ty, no zaraz będzie 800. Jeszcze moje kombosy wchodzą, kurwa, ziomek. Ten mój Z coraz lepszy, przysięgam. O! Czemu nic nie widzicie? Dobra, czarny ekran był na chwilę. Pięknie, no zagrał. Akali też, Ezio też, wszyscy zagrali dobrze. Ja pierdzielę, nice. 762 LP. O, damage. <laughs> No, prawie taki sam jak Akali, powiedzmy. Ty, ale Kajsa zadała więcej niż ja i Ahri. Dobra, z damage'a nie jestem zadowolony, ale i tak punkciki wpadły. No mi się podoba. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Na razie, cześć, Liwka. Riven też ma ta dziwka. Pa, pa.